Automat ładowania w T-72, w PT-91 to wcale nie był taki głupi pomysł. Niestety dla tych konstrukcji, a zwłaszcza dla tego automatu, dla tego magazynu, tego automatu ładującego, obecnie uważa się, że to jest rozwiązanie niezbyt mądre, że to właśnie to rozwiązanie powoduje efekt latających wież. Po pierwsze, latająca wieża w czołgu to efekt nie tego, że tam jest automat ładujący, czy też go nie ma, tylko efekt tego, że na przykład po penetracji efektem tego jest trafienie w jakieś ładunki. I w przypadku T-72 najczęściej powodem tego było to, że ten dodatkowy zapas, nie znajdujący się w magazynie automatu ładującego, był rozmieszczany dosłownie wszędzie. W wieży, no wszędzie. No i dlatego trafienie w niego, w jakikolwiek z tych ładunków było proste. I czołg nie musi posiadać automatu ładującego, żeby doszło do latającej wieży. I pamiętajcie, że to, że na przykład jest izolacja AMO, na przykład mamy go w niszy wieży, mamy klapy wydmuchowe, wcale nie oznacza, że po trafieniu w to nie ma efektów. No nie. Może jeden ładunek, gdy zostanie odpalony, jakoś to będzie wyglądało. Ale pełna izolacja AMO nie do końca, nie zawsze oznacza, że no nie ma problemu. Ale o tym kiedyś porozmawiam. Może wróćmy do tego automatu ładującego i pamiętajcie, że on został zastosowany w T-72, w T-80 i w innych tych konstrukcjach wschodnich z kilku powodów. Po pierwsze chodziło o to, żeby zredukować załogę do 3 osób. I tak, oczywiście tutaj można powiedzieć, jak się często powtarza, że te zagony, tysiące, dziesiątki tysięcy czołgów i BWP-ów miały gnać na zachód i niestety miały zmierzyć się z wysokim promieniowaniem. No tutaj wszyscy wiedzieli, że głowice A pójdą od razu w ruch. No, nic dziwnego. Jedni chcieli użyć, to drudzy chcieli odpowiedzieć. I tutaj ten czołg oczywiście był w odpowiedni sposób przystosowany do zredukowania tego promieniowania, tylko że ono i tak tą załogę w końcu miało wykończyć. 2-3 dni i ta pierwsza fala miała, ci, którzy przeżyli te działania, no oni zaczęliby odnosić straty w wyniku promieniowania, a właśnie ładowniczy, ten, który się najbardziej namacha, był na to narażony. I on musiał być zastąpiony przez automat, według niektórych właśnie dlatego, że no to promieniowanie pierwszego by wykończyło. Tylko że tutaj jest też inny powód. Po pierwsze, Chodzi też o to, że zredukowanie załogi o jednego członka pozwala przy utrzymaniu limitu masowego, bardzo ważnego przy konstrukcjach wschodnich, którzy nie byli w stanie wybudować odpowiednio mocnego i odpowiednio trwałego silnika, do tej pory mają z tym problemy, to pozwalało to zachować odpowiedni limit masowy z zachowaniem wyższego poziomu opancerzenia. Każdy członek załogi musi być chroniony. I jeśli mamy czteroosobową załogę, to żeby wszyscy byli chronieni w taki sam sposób, to taka konstrukcja, taki czołg musi być o kilka ton cięższy niż w przypadku konstrukcji trzyosobowej, gdzie zapewniony będzie taki sam poziom ochrony. Każdy członek, dodatkowy członek załogi to kilka ton w opancerzenie. On musi mieć miejsce, on musi być chroniony. Kolejną kwestią, bardzo ważną kwestią jest to, że ten automat i ten magazyn, to on nie jest jakoś bardzo wysoko. Tu projektanci tych czołgów doskonale zdawali sobie sprawę, że gdyby go umieścić zbyt wysoko, to on, łatwo byłoby go trafić. No i wtedy mamy bam i wieża bije rekordy wysokości lotu. Oni umieścili go nisko. Tak nisko, jak się dało. To nie jest coś, co powoduje, że ten czołg jest określany jako ten, który bije rekordy, gdy mowa o latających wieżach. Nie. Ten magazyn jest umieszczony nisko. Więc to też jest ważna sprawa, żebyście zrozumieli, że on jest niziutko. Jego trafienie nie jest wcale takie łatwe. Inaczej to wygląda, kiedy mowa o tym dodatkowym zapasie ammo, tym drugim rzucie, który jednak był umieszczany wszędzie. Dlatego bardzo często te konstrukcje, te czołgi po prostu mają tylko to, co jest w magazynie automatu. Te 22 sztuki znajdujące się w magazynie, ponieważ wszyscy wiedzą, że tam jest w miarę bezpiecznie. O tak to może określmy. W miarę. Każdy czołg, w przypadku którego dojdzie do penetracji i jakimś pechem dojdzie do trafienia w ładunki, może to się dla tej konstrukcji skończyć źle. Dla czołgów, które mają izolację AMO, trafienie odpowiednie też może skończyć się źle. Niestety. No dlatego, gdyby izolacja AMO była najlepszym rozwiązaniem, to wszystkie czołgi miałyby to tak rozwiązane. Jeśli chodzi o te automaty ładujące, to też one pozwalały zwiększyć szybkostrzelność, one były w miarę bezawaryjne, no, zdarzały się problemy, zwłaszcza na początku, ale to jednak coś, co nie jest wcale takie złe, jak się wydaje. No chyba dlatego K2, Leclerc mają automaty ładujące, dlatego też Abrams w kolejnej wersji też ma automat ładujący i Abrams od wielu, wielu lat mógł mieć automat ładujący, ponieważ on został do niego opracowany. A to, że mamy ładowniczego, Wynika z kilku różnych decyzji, bardzo zbliżonych do tego, dlaczego Abrams na przykład ma turbinę, a nie silnik wysokoprężny. I silnik wysokoprężny, i automat ładowania, i zawieszenie hydropneumatyczne do Abramsów istnieją od wielu, wielu lat. No, dlatego też łatwiej teraz będzie stworzyć Abramsa M1A3 z bezzałogową wieżą. Ok. Czyli po pierwsze, chciano zredukować załogę, chciano wyeliminować ładowniczego ze względów ograniczenia masy, żeby poziom ochrony był wyższy przy zachowaniu pewnych limitów masowych oraz żeby oczywiście no, te gnające tysiące T-72, T-80, T-64 na zachód mogły dłużej wytrzymać, to znaczy ich załogi, żeby tego ładowniczego nie trzeba było dosyłać. Ale też wynika to z tego, że taka konstrukcja może być niższa, może być, tak jak wspomniałem, lżejsza i zapewnia nadal wysokie możliwości, jeśli chodzi o szybkostrzelność, jeśli chodzi o inne parametry, które są potrzebne w tego typu konstrukcjach, jakimi są czołgi. To nie jest błąd, że tam zastosowano te automaty. To jest jedno z możliwych rozwiązań. To jest wybór zaplanowany. To nie jest tak, że ktoś sobie wymyślił i to po prostu tak jest. Nie, to jest wynik zaplanowanego działania. To nie jest tak, że tu ktoś popełnił błąd, czy też się nie znał. No tak to nie wygląda. Warto o tym pamiętać, trzeba o tym pamiętać. Niektórym niestety to umyka. I uważają, że te konstrukcje są tak słabe. Niestety często porównując konstrukcje z lat 70., 80. z współczesnymi konstrukcjami. Czy też konstrukcje, które nie rozwinęły się w takim stopniu, w jakim mogłyby. O, tak to może nazwijmy. Więc to nie był głupi pomysł. No, nie jest głupi pomysł zastosowanie automatu ładującego, zwłaszcza teraz, kiedy idzie się w kierunku obniżonej masy, ponieważ czołgi się za bardzo roztyły. Do tego powoli zaczyna docierać do ludzi, że wieża bezzałogowa jest bardzo dobrym rozwiązaniem, a w przypadku wież bezzałogowych, no niestety, no, automat ładowania jest nieodzownym elementem tego typu konstrukcji. Mamy K2, mamy Leclerca i myślę, że K2 powstał niejako tak spoglądając na tego Leclerca, chociaż pamiętajcie, że Leclerc, konstrukcja z lat 90., nadal ma szereg rozwiązań, które czynią ją lepszą konstrukcyjnie niż K2.
Ciekawe, jakby wyglądał Leclerc, którego by głęboko zmodernizowano. Myślę, że K2 mógłby mocno od niego odstawać. Kurde, szkoda, że nie zbudowaliśmy takiego własnego Leclerca. Ale o Leclercu kiedyś porozmawiamy. Bardzo ciekawa konstrukcja, bardzo niedoceniana konstrukcja. A myślę, że my, będąc właścicielami, użytkownikami K2, nie powinniśmy na tego Leclerca psioczyć, ponieważ mamy coś, co mocno wzorowało się na Leclercu, a w niektórych rzeczach zastosowane rozwiązania w K2 troszkę nadal odstają od tego, co jest w Leclercu. Ale okej. Miało być o T-72, o PT-91, o tej całej rodzinie czołgów wschodnich wyposażonych w automaty ładujące. To był zaplanowany efekt, to był efekt zaplanowanych działań. Ktoś sobie wypisał, co potrzebuje, jakie są priorytety i efektem tego było opracowanie i wdrożenie automatów ładujących. I też tutaj nie obyło się bez takich decyzji, no ma być to i koniec. To też tak niekiedy wygląda, że ktoś sobie wymyśli, zaplanuje ten u władzy i powie, no to ma być takie. Niekiedy nie do końca to wychodzi tak jak trzeba, no ale trzeba później z tym żyć nawet przez kilkadziesiąt lat. Więc oskarżanie o całe zło automatu ładującego, automatów ładujących, no jednak się nie sprawdza. Ciekawe, jakie my wyciągniemy wnioski z użytkowania czołgów K2. My nadal użytkujemy T-72, pt-91, czyli automat ładujący. Teraz mamy K2 z automatami ładującymi. I jak będzie wyglądało porównanie na przykład z przecież przez nas użytkowanymi Leopardami i Abramsami. Pożyjemy, zobaczymy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję, że jesteście, oceniacie, komentujecie, polecacie wśród znajomych, na swoich mediach społecznościowych. Spoglądacie na kartę społeczności, na mojego Xa. Szczególnie dziękuję też również tym, którzy wspierają ten kanał poprzez Patronite'a, poprzez postawienie symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem, funkcję wspieraj. Bardzo Wam za to dziękuję i oczywiście zapraszam ponownie.